Edukujesz, Ratujesz to ogólnopolska akcja profilaktyczna promująca bezpieczeństwo wśród dzieci, młodzieży i dorosłych. Inicjatywa trwa od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Centrum Rozwoju Lokalnego do współpracy zaprosiło Policję, Straż Pożarną oraz GOPR. Wszyscy wspólnymi siłami staramy się edukować w zakresie bezpieczeństwa. Do współpracy zapraszamy również szkoły podstawowe, szkoły ponadpodstawowe oraz nauczycieli, którzy chcą w swoich placówkach przeprowadzić, e, działania profilaktyczne związane z szeroko rozumianym bezpieczeństwem. Od grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w inicjatywie realizowanej przez Centrum Rozwoju Lokalnego wzięło udział już ponad dwieście placówek. W nich zorganizowano kilkaset wydarzeń edukacyjnych, między innymi pogawędki z policjantami, spotkania ze strażakami, konkursy edukacyjne czy kursy pierwszej pomocy.
Ratownicy Grupy Beskidzkiej prowadzą bardzo szeroko zakrojoną edukację w zakresie przebywania, poruszania się po górach, w zakresie niebezpieczeństw górskich. Staramy się ludziom uświadomić to, że góry nie są do końca przyjaznym środowiskiem. To, żeby zdobywać góry, wymaga pewnego doświadczenia, pewnych zabezpieczeń i merytorycznych, i kondycyjnych. Dlatego też jeździmy i po szkołach, i na różne spotkania z młodzieżą, które pozwalają e, nauczyć albo pomóc tym ludziom w bezpiecznym zdobywaniu Beskidów. Dlatego całym sercem popieramy taką akcję jak Edukujesz, Ratujesz. Eee, Chcielibyśmy tylko przypomnieć, że bardzo ważną rzeczą w górach jest zachowanie rozsądku, naładowany telefon i oczywiście zam-, zainstalowana aplikacja Ratunek, która pozwala nam bardzo szybko e, skontaktować się z ratownikami, określając przy okazji dokładne swoje położenie.
Miasto Szczyrk jest jednym z ważniejszych ośrodków na turystycznej mapie Polski. Stawiamy na bezpieczeństwo, bo jest ono bardzo ważne zarówno wśród mieszkańców, jak i turystów wybierających się w góry. Bardzo chętnie organizujemy różnego rodzaju akcje edukacyjne, szczególnie we współpracy z Grupą Beskidzką GOPR, której siedziba właśnie mieści się w Szczyrku. Wspieramy akcję Edukujesz, Ratujesz, jesteśmy dumni, że jesteśmy jego partnerami.
Jeżeli Ty lub Twoja placówka edukacyjna chcielibyście wziąć udział w akcji Edukujesz, Ratujesz, zgłoście się do Centrum Rozwoju Lokalnego. Wspólnie przygotujemy wydarzenie promujące bezpieczeństwo w Waszej placówce oraz zorganizujemy zbiórkę środków na materiały edukacyjne, które zostaną wykorzystane podczas lekcji profilaktycznych.